Księga Apokalipsy to nie tylko zbiór tajemniczych symboli, ale potężne ostrzeżenie dotyczące przyszłości ludzkości. Czy żyjemy właśnie w tych czasach? To pytanie rozbrzmiewa w sercach wielu osób czytających apokaliptyczne proroctwa. W końcu, co te zagadkowe słowa mogą dla nas oznaczać? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę ujawniają proroctwa Apokalipsy i jak łączą się z naszym współczesnym światem? Przygotuj się, ponieważ w tym materiale zanurzymy się w 10 najbardziej przerażających proroctw Apokalipsy. Rozszyfrujemy je jedno po drugim i zbadamy, czego mogą nas nauczyć o końcu czasów i wyzwaniach, przed którymi stoimy jako ludzkość. Księga Apokalipsy, znana również jako Objawienie, to jeden z najbardziej zagadkowych i fascynujących tekstów Biblii. Została napisana przez Jana, jednego z apostołów Jezusa, podczas jego wygnania na wyspie Patmos. W kontekście izolacji i prześladowań Jan otrzymał intensywne i symboliczne wizje, które miały przekazać wiernym przesłanie ostrzeżenia i nadziei. Już na samym początku Apokalipsa jasno określa swój cel. Objawienie Jezusa Chrystusa, które dał mu Bóg, aby ukazać swoim sługom to, co ma się stać wkrótce. Ap 1:1. Tekst ten pełen jest niezwykłych obrazów. Jeźdźcy przynoszący zniszczenie, czasze wylewające sądy na ziemię, znaki moralnego upadku i obietnice duchowej odnowy. To nie tylko opowieść o nadchodzącej zagładzie, ale głęboko duchowe przesłanie, które łączy to, co boskie, z tym, co ziemskie, zapraszając nas do refleksji nad codziennymi wyborami. Dlaczego Apokalipsa jest tak znacząca? Ponieważ przekracza granice czasowe i pozostaje aktualna. Jej symbole i przesłania mają moc skłonić nas do zastanowienia się nad uniwersalnymi kwestiami, takimi jak walka dobra ze złem, sprawiedliwość, moralność i sens życia. Wielu dostrzega w niej zwierciadło współczesności, w której globalne kryzysy i dylematy etyczne stają się coraz bardziej palące. Czy jesteśmy świadkami pierwszych znaków tego, co zostało przepowiedziane? Czy może te słowa są metaforą, która ma nas nauczyć żyć bardziej świadomie i duchowo? To, co czyni Apokalipsę jeszcze bardziej fascynującą, to fakt, że nie jest ona jedynie ostrzeżeniem przed zniszczeniem, ale także obietnicą odkupienia. Wśród wizji katastrof pojawiają się również przebłyski nadziei. Obietnica nowego nieba i nowej ziemi, czasu, w którym ból i cierpienie zostaną pokonane. Aby jednak osiągnąć tę odnowę, jesteśmy wezwani do głębokiej refleksji nad naszym życiem, naszymi czynami i wpływem, jaki wywieramy na otaczający nas świat.
Jeśli jesteś ciekawy ukrytych przesłań Apokalipsy, zostań z nami do końca tego materiału. Wspólnie przeanalizujemy każde z tych 10 proroctw i zastanowimy się, jak łączą się one z naszym życiem i naszym światem. Co więcej, zrobimy paralele między biblijnymi symbolami a współczesnymi wyzwaniami, zapraszając Cię do głębszej i bardziej osobistej interpretacji tych przesłań. Zanim jednak przejdziemy dalej, mamy dla Ciebie specjalne zaproszenie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zrób to teraz, aby nadal otrzymywać refleksyjne i inspirujące treści, takie jak ten materiał. Nie zapomnij polubić filmu i zostawić komentarza, w którym podzielisz się swoimi oczekiwaniami. Chcemy wiedzieć, które z tych proroctw najbardziej Cię intryguje i dlaczego. Udostępnij ten materiał swoim znajomym i rodzinie, aby więcej osób mogło wyruszyć w tę podróż wiedzy i duchowości. Oglądaj do końca, ponieważ każde z tych proroctw skrywa tajemnice, które mogą odmienić sposób, w jaki postrzegasz dzisiejsze czasy i przyszłość ludzkości. Razem odkryjemy tajemnice Apokalipsy i dowiemy się, jak te przesłania mogą oświecić nasze życie w czasach niepewności. Apokalipsa przedstawia nam jeden z najbardziej ikonicznych i przerażających symboli swoich proroctw – czterech jeźdźców. Reprezentując katastrofy, które naznaczą świat, pojawiają się w wizji opisanej w rozdziale 6 tej księgi, każdy na koniu o charakterystycznym kolorze i z określoną misją. Te postacie nie tylko symbolizują zniszczenie, ale także zapraszają nas do refleksji nad wyzwaniami, z jakimi mierzy się nasze społeczeństwo. Pierwszy jeździec, dosiadający białego konia, jest często interpretowany jako symbol podboju. Niesie łuk i otrzymuje koronę, wyruszając na kampanię zwycięstwa. Niektórzy badacze widzą w nim reprezentację przywódców lub ideologii, które dążą do dominacji za wszelką cenę, przynosząc wojny w swoich śladach. Inni wierzą, że symbolizuje pojawienie się fałszywych nadziei i zwodniczych przywódców, którzy obiecują pokój, ale sieją konflikty. W dzisiejszych czasach możemy dostrzec podobieństwa w sporach politycznych i nieokiełznanych ambicjach, które dzielą narody i społeczności. Drugi jeździec pojawia się na czerwonym koniu, przynosząc ze sobą wojnę. Trzyma wielki miecz i otrzymuje polecenie zabrania pokoju z ziemi, powodując przemoc i chaos. Jest to mroczny, ale znany obraz konfliktów zbrojnych, które nękały ludzkość przez wieki. Od terroru wojen światowych po wpływ konfliktów regionalnych, jego obecność przypomina nam o niszczycielskim koszcie niezgody. Czy globalne napięcia, których dziś doświadczamy, są odzwierciedleniem działań tego jeźdźca?
Trzeci jeździec, na czarnym koniu, symbolizuje głód i nierówności. Trzyma w ręku wagę, obraz przedstawiający racjonowanie i nierówności ekonomiczne. Jego przybycie oznacza czasy niedostatku i niesprawiedliwości, gdy podstawowe zasoby stają się niedostępne dla wielu. Kwarta pszenicy za denara i 3/4 jęczmienia za denara, Ap 6:6, mówi fragment, wskazując na zawyżone ceny i niesprawiedliwy system ekonomiczny. W świecie, w którym miliony wciąż cierpią z powodu głodu, a kryzysy żywnościowe się nasilają, przesłanie tego jeźdźca jest niepokojąco aktualne. Czwarty i ostatni jeździec przybywa na koniu bladozielonym, przerażającym widoku związanym ze śmiercią. Towarzyszy mu Hades, a razem otrzymują władzę, by zabijać przez wojny, głód, zarazy i dzikie zwierzęta. Jego obecność przypomina nam o pandemiach i katastrofach naturalnych, które pochłonęły niezliczone życia. Pandemia z 2020 roku na przykład uwydatniła kruchość ludzkiego życia wobec sił, nad którymi nie mamy kontroli. Czy ten jeździec jest metaforą dla takich kryzysów? Czy może zapowiedzią czegoś jeszcze większego? Symbolika czterech jeźdźców wykracza poza czas, oferując wizję katastrof, które od wieków nękają ludzkość. Bardziej niż literalne przepowiednie, są one potężnym przypomnieniem konsekwencji pychy, podziałów, chciwości i zaniedbań. Jednak zapraszają nas również do poszukiwania dróg odkupienia i zmiany, odrzucając cykle zniszczenia, które reprezentują. A ty, co myślisz o czterech jeźdźcach? Który z nich najbardziej cię intryguje lub skłania do refleksji nad współczesnością? Podziel się w komentarzach swoją wizją tej części Apokalipsy. Jednym z najbardziej przerażających proroctw Apokalipsy jest wielki ucisk, okres ekstremalnego cierpienia, który naznaczy historię ludzkości przed powtórnym przyjściem Chrystusa. W Apokalipsie 7:14 wspomniane jest, że ci, którzy przejdą przez ucisk i pozostaną wierni, zostaną nagrodzeni. Jest to czas opisany jako wyjątkowy w swojej intensywności, moment próby wiary, wytrwałości i ludzkiego charakteru. Wielki ucisk przedstawiany jest jako okres, w którym klęski żywiołowe, prześladowania religijne i globalne kryzysy osiągną niespotykany wcześniej poziom. Będzie bowiem wtedy wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd i jakiego nie będzie. MT 24:21. Słowa Jezusa podkreślają wyjątkowość tego okresu, wskazując, że będzie to wydarzenie niszczycielskie, bez precedensu w historii ludzkości. Wśród wspomnianych tragedii znajdują się trzęsienia ziemi, głód i zarazy, które niszczą całe populacje. Ponadto pojawiają się odniesienia do surowych prześladowań tych, którzy pozostają wierni Słowu Bożemu. Wizja wielkiego ucisku sugeruje czas intensywnej polaryzacji, w którym wartości moralne i duchowe zostaną wystawione na próbę w obliczu zbiorowego rozpaczy.
Chociaż wiele z tych opisów może wydawać się odległych, trudno nie dostrzec podobieństw do tego, co widzimy dzisiaj. Kryzysy klimatyczne, globalne pandemie i konflikty geopolityczne tworzą scenariusz niepewności, który współbrzmi z ideą czasu ucisku. Czy zbliżamy się do tego okresu, czy może już przeżywamy jego pierwsze oznaki? Z drugiej strony przesłanie wielkiego ucisku niesie również nadzieję. Podkreśla, że ci, którzy zachowają wiarę i pozostaną niezłomni w swoich przekonaniach, zostaną nagrodzeni. Ta obietnica przypomina, że nawet w najciemniejszych momentach istnieje światło na horyzoncie. Dla wiernych cierpienie nie jest końcem, lecz przejściem do czegoś większego i bardziej znaczącego. Wizja wielkiego ucisku zaprasza nas do refleksji nad naszym przygotowaniem na trudne czasy, nie tylko w sensie duchowym, ale także poprzez nasze codzienne działania i decyzje. Wzywa nas do zachowania naszej integralności, współczucia i wiary, nawet gdy okoliczności wydają się nie do przezwyciężenia. A ty, jakie znaki współczesnych czasów sprawiają, że myślisz o wielkim ucisku? Czy uważasz, że przeżywamy chwile odzwierciedlające to proroctwo? Podziel się swoją opinią w komentarzach i podziel się swoimi przemyśleniami z nami. Wśród najbardziej przerażających proroctw Apokalipsy znajdują się 7 czasz gniewu Bożego, opisanych w rozdziale 16 Apokalipsy. Każda z tych czasz symbolizuje boski sąd wylany na ludzkość w czasach skrajnej korupcji i buntu przeciwko Bogu. Te czasze reprezentują punkt kulminacyjny kary, w którym siły natury i ducha łączą się, aby przynieść druzgocące konsekwencje tym, którzy odrzucili prawdę i boską sprawiedliwość. Pierwsza czasza sprowadza bolesne rany na tych, którzy czczą bestię i idą jej śladami. Ten opis, choć symboliczny, sugeruje ból fizyczny i duchowy, jaki dotyka tych, którzy wybierają materializm i bałwochwalstwo. To surowe przypomnienie o konsekwencjach wyborów, które oddalają nas od wartości duchowych i etycznych. Druga i trzecia czasza zamieniają wodę w krew. Najpierw morza, a następnie rzeki i źródła wody słodkiej zostają dotknięte, stając się bezużyteczne dla życia. Ten potężny obraz odzwierciedla ekologiczny upadek i utratę jednego z najważniejszych zasobów dla przetrwania człowieka. W świecie, w którym problemy środowiskowe takie jak zanieczyszczenie oceanów i niedobór wody pitnej są już rzeczywistością, te czasze stanowią ostrzeżenie przed skutkami naszych działań wobec planety. Czwarta czasza sprawia, że słońce staje się tak gorące, iż powoduje skrajne poparzenia. Ta apokaliptyczna wizja może być interpretowana jako metafora katastrof klimatycznych lub dosłowny wzrost cierpienia spowodowanego siłami natury. Trudno nie powiązać tego obrazu z globalnym ociepleniem i jego konsekwencjami, takimi jak intensywne fale upałów, które już dotykają miliony ludzi na całym świecie.
Piąta czasza pogrąża królestwo bestii w ciemności, przynosząc zamęt i udrękę. To wyraźny symbol upadku skorumpowanych systemów władzy i chaosu, który pojawia się, gdy struktury zbudowane na niesprawiedliwości zaczynają się rozpadać. Ta czasza skłania nas do refleksji nad upadkiem społecznym i politycznym, który obserwujemy wokół nas, gdzie chciwość i korupcja są obnażane i kwestionowane. Szósta czasza prowadzi nas do Armagedonu, ostatecznego pola bitwy między dobrem a złem. To jedno z najbardziej znanych miejsc w Apokalipsie, przygotowanie do ostatecznej konfrontacji, w której Bóg zatriumfuje nad wszystkimi przeciwnymi siłami. Symbolika tego wydarzenia podkreśla trwającą walkę duchową, zapraszając każdą osobę do wyboru strony w tej bitwie między światłem a ciemnością. Siódma i ostatnia czasza oznacza kulminację Apokalipsy z wielkim trzęsieniem ziemi, które wstrząsa całą ziemią. Towarzyszą mu grzmoty, błyskawice i niszczycielski grad. To wydarzenie zapowiada ostateczny sąd Boży i zakończenie obecnej ery, otwierając drogę do obiecanego odkupienia i odnowy. Siedem czasz gniewu Bożego to nie tylko opisy straszliwych sądów, ale również zaproszenie do introspekcji. Skłaniają nas one do refleksji nad tym, jak nasze działania, zarówno indywidualne, jak i zbiorowe, przyczyniają się do moralnego upadku i niszczenia planety. Ale przede wszystkim niosą przesłanie odnowy. Po sądzie przychodzi obietnica nowego początku, gdzie sprawiedliwość i pokój zatriumfują. A ty co myślisz o tych czaszach? Czy dostrzegasz podobieństwa między wydarzeniami opisanymi w Apokalipsie a kryzysami, z którymi zmagamy się dziś? Podziel się swoją perspektywą w komentarzach. Wśród najbardziej znaczących wydarzeń Apokalipsy upadek Babilonu jest jednym z proroctw, które najbardziej przyciągają uwagę. Opisany w rozdziałach 17 i 18 Apokalipsy, Babilon przedstawiany jest jako symbol korupcji, bałwochwalstwa i moralnej dekadencji. Jego upadek to nie tylko wydarzenie fizyczne, ale także duchowy sąd nad systemami i strukturami, które całkowicie odwróciły się od boskich wartości. Babilon, nazwany Wielką Nierządnicą w Apokalipsie 17:5, reprezentuje uwodzicielską siłę, która przyciąga narody obietnicami bogactwa, przyjemności i prestiżu, lecz w swej istocie opiera się na niesprawiedliwości i egoizmie. Miasto jest opisane jako przyozdobione złotem, drogimi kamieniami i perłami, co odzwierciedla jego przepych i arogancję. Jednakże to także źródło ucisku i bałwochwalstwa, ponieważ jego bogactwa są zdobywane kosztem wyzysku i grzechu. Upadek Babilonu jest ogłaszany potężnym stwierdzeniem. Upadł, upadł wielki Babilon, Ap 18:2.
Towarzyszy temu lament królów, kupców i żeglarzy, którzy opłakują zniszczenie swojego wielkiego centrum władzy i bogactwa. Ale podczas gdy oni płaczą, niebo się raduje, ponieważ boska sprawiedliwość w końcu się wypełniła. W dzisiejszych czasach trudno nie dostrzec podobieństw między Babilonem a systemami politycznymi, gospodarczymi i kulturowymi, które promują chciwość, nierówność i niszczenie środowiska naturalnego. Obsesja na punkcie materializmu, korupcja w rządach i niepohamowane pragnienie władzy są echem cech przypisywanych Babilonowi. Jego upadek można zatem interpretować jako nieunikniony upadek każdej struktury zbudowanej na egoistycznych i niesprawiedliwych fundamentach. Jednocześnie proroctwo o Babilonie nie jest tylko ostrzeżeniem, ale także wezwaniem do refleksji. Zaprasza nas do zastanowienia się nad naszym własnym życiem i społeczeństwem, w którym żyjemy. Czy przyczyniamy się do utrwalania skorumpowanych systemów? Czy może staramy się żyć zgodnie z duchowymi wartościami, które promują sprawiedliwość, współczucie i prawdę? Upadek Babilonu niesie również cenną duchową lekcję. Konieczność porzucenia dążenia do materializmu i fałszywego bezpieczeństwa, jakie on oferuje. Apokalipsa 18:4 wzywa nas: wyjdźcie z niej, ludu mój, abyście nie uczestniczyli w jej grzechach, aby plagi, które ją dotkną, nie dosięgły was. To wezwanie przypomina nam, że choć żyjemy w świecie, nie powinniśmy dostosowywać się do wzorców niesprawiedliwości i moralnej degeneracji, które może on narzucać. W końcu przesłanie o upadku Babilonu jest podwójne. Z jednej strony ostrzega przed nieuniknionymi konsekwencjami korupcji systemów, z drugiej zaś oferuje nadzieję. Jego zniszczenie otwiera drogę do odnowy i świata, w którym wartości duchowe i boska sprawiedliwość zatriumfują. A ty, jak interpretujesz Babilon współczesnych czasów? Jakie lekcje możemy wyciągnąć z tego proroctwa w obliczu kryzysów, z którymi dziś się mierzymy? Podziel się swoimi refleksjami w komentarzach i podziel się swoimi pomysłami. Proroctwo o znaku bestii opisane w Apokalipsie 13, 16, 18 jest jednym z najbardziej dyskutowanych i intrygujących w całej księdze. Zgodnie z tekstem, bestia nakłada znak na prawą rękę lub czoło wszystkich ludzi, niezależnie od ich statusu, wielkich czy małych, bogatych czy biednych, wolnych czy niewolników. Ci, którzy nie posiadają tego znaku, zostaną wykluczeni z systemu ekonomicznego. Nie będą mogli kupować ani sprzedawać, co praktycznie uniemożliwi im przetrwanie.
Liczba związana z tym znakiem, 666, stała się uniwersalnie rozpoznawanym symbolem, często kojarzonym ze złem i absolutną kontrolą. Tekst mówi, tu jest mądrość. Kto ma rozum, niech obliczy liczbę bestii, gdyż jest to liczba człowieka, a liczba ta wynosi 666. Ap 13:18. Interpretowanie znaczenia tej liczby stanowi wyzwanie od wieków, z teoriami sięgającymi od historycznych odniesień do cesarzy rzymskich po współczesne spekulacje na temat technologii i globalnych systemów kontroli. Znak bestii nie jest tylko fizycznym symbolem, ale również oznaką lojalności wobec bestii, mocy sprzeciwiającej się bezpośrednio Bogu i jego wartościom. Ci, którzy go przyjmują, demonstrują poddanie się temu skorumpowanemu systemowi, wybierając materialne i tymczasowe korzyści kosztem duchowości i boskiej prawdy. Ten wybór stanowi wyraźne rozdzielenie między tymi, którzy pozostają wierni Bogu, a tymi, którzy podporządkowują się światowemu systemowi. W dzisiejszych czasach idea znaku bestii jest często wiązana z postępem technologicznym. Wielu dostrzega analogie w innowacjach takich jak wszczepiane mikrochipy, systemy śledzenia czy technologie identyfikacji cyfrowej. Chociaż interpretacje mogą się różnić, wszystkie wyrażają wspólną obawę – utratę wolności jednostki w świecie coraz bardziej kontrolowanym przez scentralizowane systemy. Z drugiej strony znak bestii może być również postrzegany jako metafora wyborów etycznych i duchowych. W świecie zdominowanym przez konsumpcjonizm i materializm jesteśmy nieustannie zapraszani do znakowania naszego życia wartościami tego systemu, często kosztem naszych zasad. To proroctwo zachęca nas do refleksji nad naszymi priorytetami. Czy dążymy do życia w duchowej integralności, czy ulegamy presji konformizmu wobec systemu, który deprecjonuje ludzką istotę? Proroctwo to jednak nie jest tylko mrocznym ostrzeżeniem. Przynosi także nadzieję i zachętę dla tych, którzy chcą pozostać wierni. W Apokalipsie 14:12 czytamy: Tu się okazuje wytrwałość świętych, którzy przestrzegają przykazań Bożych i wiary Jezusa. To przesłanie przypomina, że nawet w obliczu presji i prześladowań możliwe jest opieranie się znakowi i wybór drogi wierności. Znak bestii nie jest więc jedynie opisem wydarzenia apokaliptycznego, ale także zaproszeniem do głębokiej refleksji nad naszymi wyborami i wartościami. Jest ostrzeżeniem, aby być czujnym wobec sił, które kształtują nasze życie, oraz zachętą do opierania się temu, co oddala nas od naszej duchowej istoty. A ty, jak interpretujesz znak bestii w kontekście współczesności? Czy uważasz, że może on być powiązany z technologiami kontroli, czy dostrzegasz w nim głębszy symbolizm? Podziel się swoją opinią w komentarzach i weź udział w tej ważnej dyskusji. Proroctwo o Nowym Jeruzalem opisane w Apokalipsie 21, jest jednym z najbardziej oczekiwanych i pocieszających momentów tej księgi. Po sądach, uciskach i upadku skorumpowanych systemów, takich jak Babilon, pojawia się obietnica nowego nieba i nowej ziemi. Jest to spełnienie boskiego odkupienia, wizja wiecznego pokoju i harmonii dla tych, którzy wytrwali w wierze. Jan opisuje Nowe Jeruzalem jako święte miasto, które zstępuje z nieba, przygotowane jak oblubienica ozdobiona dla swojego męża. Ten poetycki obraz przekazuje czystość, odnowę i pragnienie odnowionej relacji między Bogiem a ludzkością. W Apokalipsie 21:4 czytamy jedną z najbardziej pocieszających obietnic Biblii. I otrze Bóg wszelką łzę z ich oczu, a śmierci już nie będzie. Ani żałoby, ani krzyku, ani trudu już nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. Ten fragment podsumowuje istotę Nowego Jeruzalem. Miejsce, gdzie cierpienie zostaje zastąpione radością, a rozdzielenie wieczną obecnością Boga pośród Jego ludu. Nowe Jeruzalem opisane jest jako miasto o niezrównanym pięknie. Jego ulice są z czystego złota jak przezroczyste szkło, a jego mury ozdobione drogocennymi kamieniami. Jednak bardziej niż materialne bogactwo, to duchowy wymiar czyni to miasto wyjątkowym. Tam Bóg zamieszka z ludźmi, a świątynia nie będzie już potrzebna, ponieważ sama obecność Boża wypełni każdą przestrzeń. Ta wizja reprezentuje uniwersalne pragnienie doskonałego świata, w którym sprawiedliwość, pokój i duchowość są fundamentami istnienia. Patrząc na nasz współczesny świat pełen konfliktów, nierówności i bólu, Nowe Jeruzalem daje nam nadzieję, że cierpienie i niesprawiedliwości nie będą miały ostatniego słowa. Jednak proroctwo o Nowym Jeruzalem jest także wezwaniem do przygotowania. Zachęca nas do życia w sposób odzwierciedlający wartości tej obiecanej przyszłości poprzez przyjmowanie sprawiedliwości, współczucia i wierności. Przyjmując te zasady, zaczynamy już teraz doświadczać przedsmaku tego, czym będzie Nowe Jeruzalem. W dzisiejszych czasach ta wizja może być interpretowana nie tylko jako przyszła obietnica, ale również jako inspiracja do przemiany świata, w którym żyjemy. Pomimo trudności, każdy akt dobroci, każde działanie na rzecz sprawiedliwości i każda decyzja oparta na wierze są krokami w stronę tej boskiej rzeczywistości. Nowe Jeruzalem przypomina nam, że Apokalipsa nie jest tylko opowieścią o zniszczeniu, ale także o odnowie. Jest kulminacją przesłania nadziei i odkupienia zawartego w tej księdze, wizją, która motywuje nas do wytrwałości, nawet w najtrudniejszych chwilach.
A ty, jak obietnica Nowego Jeruzalem rezonuje w twoim życiu? Czy jest dla ciebie symbolem przyszłej nadziei, czy wezwaniem do działania tu i teraz? Podziel się swoją opinią w komentarzach i przekaż nam swoją perspektywę. Księga Apokalipsy ze swoimi zagadkowymi wizjami i proroczymi przesłaniami to nie tylko narracja o zniszczeniu, ale głębokie wezwanie do refleksji, odnowy i nadziei. W trakcie tego materiału przeanalizowaliśmy 10 najbardziej przerażających proroctw Apokalipsy, ukazując zarówno ich duchowy wpływ, jak i znaczenie dla wyzwań współczesnego świata. Zaczęliśmy od czterech jeźdźców, symboli klęsk, które znajdują odzwierciedlenie w historycznych i współczesnych kryzysach, przypominając nam o konsekwencjach ludzkich wyborów naznaczonych chciwością, podziałami i zaniedbaniem. Następnie rozważaliśmy wielki ucisk, okres ekstremalnego cierpienia, który wzywa nas do zachowania wiary w trudnych czasach. Kolejno przyjrzeliśmy się siedmiu czaszom gniewu Bożego, obrazowi boskich sądów, które ujawniają korupcję i zapraszają do przemiany. Upadek Babilonu podkreślił nieuchronność upadku skorumpowanych i materialistycznych systemów, podczas gdy znak bestii ostrzegł nas przed znaczeniem duchowych wyborów w świecie coraz bardziej ulegającym kontroli i bałwochwalstwu. Na koniec obietnica Nowego Jeruzalem przyniosła nam pocieszenie i inspirację, wizję przyszłości wypełnionej pokojem, harmonią i wieczną obecnością Boga. Każde z tych proroctw niesie ze sobą lekcję. Apokalipsa to nie tylko ostrzeżenie przed końcem, ale przesłanie o tym, jak żyć teraz. Wzywa nas do poszukiwania sprawiedliwości, opierania się pokusom materializmu, bycia współczującymi w obliczu przeciwności oraz zachowywania wiary w chwilach próby. Bardziej niż przewidywanie wydarzeń, zaprasza nas do duchowej przemiany, która zaczyna się tu i teraz. Ponadto przesłania Apokalipsy skłaniają do refleksji nad naszą odpowiedzialnością w obliczu kryzysów, z którymi mierzy się świat. Czy zmiany klimatyczne, konflikty społeczne i nierówności są znakami, że musimy na nowo przemyśleć nasze priorytety? Być może te proroctwa są jak zwierciadło, ukazując nasze błędy, ale również dając szansę na odkupienie. Na zakończenie tej podróży mam pytanie do ciebie. Które z tych proroctw najbardziej wpłynęło na twoje postrzeganie świata i dlaczego? Czy uważasz, że żyjemy w czasach opisanych w Apokalipsie? Czy widzisz te przesłania jako ponadczasowe symbole, które kierują nas w każdej epoce? Nie zapomnij podzielić się swoją opinią w komentarzach. Chcemy poznać twoje refleksje i pomysły. A jeśli ten materiał cię zainspirował lub sprawił, że spojrzałeś na pewne sprawy inaczej, polub go, udostępnij znajomym i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej takich treści.
Ostateczne przesłanie Apokalipsy jest jasne. Niezależnie od tego, jak mroczne wydają się czasy, zawsze istnieje obietnica odnowy i nadziei dla tych, którzy poszukują prawdy. Niech ta lekcja pozostanie w naszych sercach i niech nasze życie stanie się światłem, które rozświetli otaczający nas świat. Bardzo dziękujemy, że towarzyszyliście nam w tej podróży. Niech wasze refleksje nad tymi proroctwami przyniosą pokój, mądrość i inspirację do życia z celem i wiarą. Dziękujemy, że obejrzeliście ten materiał i wspólnie z nami zgłębiliście głębokie i poruszające proroctwa Apokalipsy. Mamy nadzieję, że każda przedstawiona tutaj refleksja dotknęła Was w jakiś sposób i zainspirowała do nowych przemyśleń na temat świata, w którym żyjemy oraz naszego celu w nim. Teraz chcemy poznać Waszą opinię. Które z tych proroctw najbardziej przyciągnęło Waszą uwagę? Czy uważacie, że przeżywamy niektóre ze znaków opisanych w Apokalipsie? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Bardzo chcemy poznać Wasze zdanie. Jeśli ten materiał miał dla Was znaczenie lub wzbudził ciekawość, nie zapomnijcie polubić go i udostępnić znajomym i rodzinie. To świetny sposób na szerzenie ważnych refleksji i pomoc innym w zrozumieniu tych tak istotnych przesłań. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście naszego kanału, kliknijcie teraz przycisk subskrybuj i włączcie dzwonek, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. Mamy dla Was jeszcze wiele takich treści, pełnych głębi, informacji i inspiracji. Bardzo dziękujemy, że byliście częścią tej podróży razem z nami. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Pamiętajcie, nawet w momentach niepewności zawsze czeka na nas obietnica nadziei i odnowy.